Cześć, cześć, witajcie w pierwszym odcinku i pierwszym live'ie z nowego D L C w G T A pięć Online, które będzie zawierało rajd na farmę Cluckin' Bella. Dla ciekawych, już się przebrałem za policję, podjechałem pod komisariat. Macie aktualnie dialog od Witaj, mówi Vincent, do Spotkajmy się na Vespucci. Taką do rozmowę dostałem. Jeśli, e, po zalogowaniu się taką rozmowę dostaniecie do G T A. Za, jeśli zadzwonicie, taką rozmowę dostaniecie. Tak samo, porozmawiaj z Vincentem na posterunku policji w Vespucci, aby rozpocząć nalot na farmę Cluckin' Bell. I właśnie to w tej chwili będziemy robić. Ust-, wszystko, przypominam wam, jest grą, em, nie wam, tylko YouTube'owi, żeby nie scenzurował mi kolejnego filmu. To jest wszystko granie, cięcie, naprawdę, a my właśnie w tej chwili stajemy się policjantem. Musiałem się napić, sorry. Mam dla ciebie ciekawą okazję. Nieortodoksyjną, ale dochodna współpraca. Więcej S M S-em nie mogę napisać. Ale pierwszy krok wpasuje się w twoje w aut-, atuty, bo chodzi o przyjęcie mienia. A fundusz Vincent. Czyli jednak.
Wouldn't advise going inside.
To nie, miejscu nie chodziło to.
Not with your reputation for depravity and general aversion to the law.
Wow.
In all seriousness, your countenance is quite discernible, and there are certain of my consociates who would take it upon themselves to exercise their right to lethal force were they to encounter you in person. But it's good to cross paths with you again, my friend. After head of security at the Diamond, this isn't exactly what I had in mind, but it's still a long way from a mall cop, right? Let's take a walk. Relax. I'm a cop, but I'm not a cop. This is just where the universe put me right now. I mean, I have my path and you have yours. And quite frankly, I don't give a damn about your antics out there. In fact, we may be able to assist each other.
I mean, check this out. You see that misguided individual? How do you think he's gotten away with selling drugs in front of that burger shop very conspicuously for ten years now, in front of the largest department in the city? He cuts them in.
Effenberger, you copy? Yo, Effenberger.
I copy.
Worst last name ever, dude. <laughs> I mean, effing what? <laughs> Anyway, when you got five, we all need some effing coffee down here on Dix. And don't forget the effing cream and sugar.
Copy that. Oh, these motherfuckers. Huh? I'm out here getting coffee for cops on the take, and that guy over there is only a modicum of the issue.
Aha.
There's a new cartel running a large-scale cocaine operation out of the Cluck and Bell factory in Paleto Bay. And be in no doubt, the cops, they're not only turning a blind eye, they're actively facilitating. If you ask me, the cartel and the cops can both go to hell, preferably on the back of the same bullet. I'm talking about a surgical strike, man. Taking out the whole operation. That's why I came to you. Let's go somewhere a bit more unfrequented. I understand your motivation in these matters.
Witam.
If you raid that factory, anything you find is yours to keep.
Dzień dobry, witam.
But this isn't about the drugs for me. This is about these assholes running the biggest protection racket in the state. That's the kind of status quo I cannot abide. As far as my part, I can provide all the intel you need. Records, names, locations.
Chwila.
We will need to educate ourselves on the factory, though.
Poczytam czat po cutscence.
Gather materials so you can attack it with style and aptitude.
Ding fucking dong, Officer Effenberger. We're effing falling asleep over here. Get us some effing coffee.
Copy that. I'm on my way. Think about it. If anybody deserves to be fucked with, it's these guys. Can I count you in? Excellent. Now on to the first order of business. Acquire some funds. And fortuitously, we have files on some money laundering operations not far from here. The department allows them to operate for a share of the profits. I suggest we take a more proactive stance. <laughs> Time to do what you do. I'll call you. Let me take these fucking assholes their coffee.
Okej, dobra. Trochę się dowiedzieliśmy ciekawego.
Hey, you read me out there? I'm sending you the locations of our targets. All of them up to their necks in stolen cash. You know, I have dreams about working at the Diamond again.
In them I find myself by the lucky wheel and realize I am unexplainably without pants. My loose interpretation has something to do with the maintenance of authority.
Rzucam można zezwolenia autorytetu. Dobra, yy, to teraz tak, też chciałbym z góry powiedzieć, yy, później osoba mnie odsłucha se, że yy, nie mogę sobie założyć czapki.
I invite you to consider this as a double investment opportunity, a chance to raise the funds we need to go toe-to-toe with the cartel cop coalition.
Super. Mam na myśli, że ciekawy jest fakt, że policja przymyka oko dosłownie na e, fabrykę i wytwórnię innych, jakby nielegalnych działalności.
And as a bonus, you get to disrupt some of your more unsavory colleagues. Not to mention, lend yourself a handsome reward when this is all over.
No spoko, ogarnę to, jakby tak czy jak to wszystko nie będzie na jednym live'ie, nie? Będziesz na napadzie, bo to są trzy, cztery przygotowania, a dzisiaj na pewno live będzie, więc
By the way, I will be able to assist you with my L S P D privileges.
no.
Accessing their database and communications is a perk of the job.
Spoko.
One that will prove useful throughout this venture, I'm certain.
Poczekajcie chwilę, bo czatem się porozumiewam z widzem. Wait. Yy, widzowie, każdy jedno, jeden live, bo w sensie nie będą to live'y, to będą bardziej odcinki, ale z transmisjami na żywo. To aktualnie, co teraz robimy, to jest z pierwszego live'a. W sensie live'a odcinka, zwał jak zwał. Każdy, są cztery przygotowania, każdy live będzie, albo odcinek, będzie posiadał jedno z tych przygotowań w sobie. Żebyście mogli powoli sobie obejrzeć i żeby to nie było tak, że półtorej godziny oglądacie i musicie znaleźć to jedno. Więc w skrócie, znajdziemy pieniądze, odcinek live się kończy.
Know where the fuck you at? Fucking motherfucker.
Okay, pure simplicity. Get inside, get the
Ain't no way out.
No, tak z góry powiem.
money, get out.
A na napadzie, a dzisiaj
I'm coming for you,
Seems they're not gonna
wszystko.
motherfucker.
take this lying down.
A na napadzie głównym będzie specjalny gość. Prawdopodobnie wszystkie napady będą dzisiaj.
I'ma kill you.
Wszystkie te przygotowania będą dzisiaj.
I'ma kill your sister.
A na napadzie, yy, tym, na, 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 na ostatniej operacji będzie spe specjalny gość.
You gotta sell it down. You're dead, fool.
Ale w zależności, czy się pojawi. I kiedy to będzie nagrywane. Jak ja nie cierpię słońca w G T A.
You fucking cocksucking bitch.
Dobra. To wszystko jest gra. Pamiętajcie ludzie, to wszystko jest gra. Nic się nie dzieje naprawdę, żebym nie dostał strajka. I no, i żeby mi nie ściągnęli live'a. A takiego dużego opóźnienia to ja nie mam, bo właśnie spojrzałem, no, bo ja widzę swojego live'a na telefonie.
A on czeka, aż zbiorę, tak?
Tag it and bag it, as they say.
Dobra. Chwila, e, co ten? Co, na, co powiedział Vincent? Bo patrzyłem na czat i ja nie wiem. E, oznacz i zapakuj, jak to mówią. Dobra. Wiesz, że nie odpuszczą bez walki. O, i zapakuj. Osoba na czacie jest aktualnie moim e, tym specjalnym gościem. I prawdopodobnie wszystkie będą dzisiaj przygotowania w przerwie cogodzinowej. O kurde! Ja se ten. Sorry, że przez chwilę widzowie nic nie widzieliście, ale ja se dosłownie weszłem i pierwsze co to oglądałem se ten. Spra- przez przypadek przytrzymałem se guzik konsoli. I jakby tak jakbym włączył jakieś menu jakby. Rozumiecie? Osoby, które mają P S cztery wiedzą. Jakby konsol, menu konsoli i po prostu nie widzieliście nic poza mikrofonem przez chwilę. A ja wyszedłem i z dwóch stron na mnie już lecieli ci gangusi. No ale przeżyłem. Czy oni jadą za mną? Nie. Dobra. Trochę to przyciszę, bo mam wrażenie, że możecie ogłuchnąć. Oj, oj, oj! Dobrze, że zainwestowałem w ten radiowóz, żeby był szybszy. A w sumie to ja nie działam legalnie chyba. Aj, zagapiłem się na czat. Czy ja wyjadę? Ten drewniany płot da się rozwalić? Nie. Dorąbany drewniany płot. Dobra. Najpierw czekamy na ten tył. Na tych, co będą jechać.
Proszę bardzo.
I'm afraid word of your imminent retribution is out. They know you're coming for them.
We got a man down. You ain't gonna live, fool. Shit, who got hit?
Jeden z lepszych broni w grze.
Put you down, you pussy.
Aha. No, rozniosła się wiadomość, że aktualnie działam, bo ci się pojawiają.
I'll fucking kill you. You fucking cocksucking bitch.
Chwila! Z W, panowie! Ludzie!
Fuck you, bitch. Hey, bitch. I'm coming for you, motherfucker. You're gonna die today, motherfucker.
Przepraszam za psa szczekającego w tle. Paczka do mnie przyszła i jeszcze, jeszcze się strzelam z innymi. Świetne, świetny jest teraz ten. Co miałem zrobić? Miałem ustawienia zaawansowane i wyciągnąć te komentarze, bo będę nie, nie będę widział tego. No, spoko. A, gdy język systemu jest ustawiony. E, tak, dobra. Będziecie to trochę
Fucking cocksucking bitch.
widzieć inaczej ekran, bo potrzebuję też widzieć tych komentarze, jak e, chodzi bardziej o, o ten, no. Jak chodzi o to, żebym jakkolwiek jeździł i się nie rozbijał co, co róg.
Take you got nowhere to go.
Jakby pies czekał w tle, to przepraszam bardzo, ale wcześniej przyszła przed chwilą do mnie paczka i...
Need some ammo.
Gdzie jest ten typ?
Asshole, fuck you.
Aha, jeszcze tak się stanął. Dobra, czy ja tą ciężarówką dam radę wyjechać? Tak, dam. E, czy tym też dam radę wyjechać? Też. No i git.
You gonna die, motherfucker!
Dobra, wbijamy. Dobra, jednak te czaty wywalę, bo to... Dobra, sprawdźmy, czy nie ma trzeciej osoby. Aha! Sama nam trzecia osobka wybiegła. No i git. No i bierzemy to, co trzeba wziąć. I tyle. Otwieramy pralkę. Wyciągamy ubrania. No i zawijamy. Słuchamy Vincenta. Powie nam coś? Powie nam chyba, jak wyjdziemy. Weź z pralni pieniędzy. Dobra.
So while you're hard at work, allow me to explain some of the background to our endeavor. A few months ago, a new cartel arrived in San Andreas. They came up with a pretty smart plan to get their operation up and running. Pay key employees at Cluckin' Bell to look the other way while they use their distribution network to move large amounts of cocaine. The factory up in Paleto Bay is pretty much a giant processing facility for the cartel.
No na razie nie, no na razie to misja jest.
Every other Cluckin' Bell van you see in town has a brick of coke under the Mega Mills. And of course, corrupt elements of the L S P D were only too eager to get cut in. Ingenious, right? But they think they got this whole thing sewn up. And that's where we come in.
Czyli co my możemy... Chwila. Czyli my... Powiem to jak najbardziej mogę, tylko żeby demon... żeby nie, nie zdjęli live'a. Czyli my będziemy usypiać gang razem z policją, która powinna ten gang rozgromić, ale z nimi współpracuje. O ja, ciekawa misja.
To będzie misja jak z kasyna. Mam wrażenie, że one będą tak po prostu... Mi kasyno, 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 kasyno. Kasyno, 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 kasyno. W sensie mam na myśli, że będzie paczka. Yy, sorry, co ja gadam. Będzie misja. Misja się skończy.
That was some admirable work, officer.
Haha, no ta. E, misja się skończy. Dostaniemy znowu telefon od Vincenta. Przyjedź, potrzebuję jeszcze czegoś tam. I przyjeżdżamy znowu i się znowu jakaś misja zaczyna. Vincent ma ciekawą kryjówkę. Dla osób, które oglądały e, P Z Prawdziwe Życie cztery u youtubera Kaluch, wiedzą, że tu była siłownia Chrisa na początku czwartego sezonu.
Now we're ready.
Misja zaliczona. Proste, że zaliczono. Ile ona siana daje? Ona da mi pieniądze, czy nie da pieniędzy? Ona pieniędzy nie daje. Dobra. I teraz tak. Czekaj! <laughs> Dawaj auto. Czy właśnie G T A pozwoli mi zapisać strój z torbą, pomimo tego, że nie pozwala w ogóle mieć torba, torb w strojach? Ciekawe. Zobaczymy, czy coś tak ten... Sweet home, a... Sweet home. Chciałbym słodki dom.
Hey, it's me.
O, widzisz? Mówiłem!
That was a lucrative effort. This is a solid fund to use on the rest of our planning efforts, the first leg of which I'll get to work on right now. I'll be in touch.
Widzicie? Ma, dobra, ale mam wrażenie, że jak zmienię strój, to torba mi zniknie, nie? Tak. No dobra. A tak czy jak musiałem zmienić, żeby się zapisała gierka. I teraz tak. Dziękuję wszystkim, że byliście. Widzę, że ktoś dołącza. Eee, ktoś na pewno dołączył sekundę temu, bo zauważyłem. Proszę się przedstawić, osoba dołączająca, jakikolwiek S M S-ik czy coś. Mm, wiadomość czatowa, S M S prywatny. Eee, Trochę się spóźniłeś. Albo spóźniłaś, w zależności kto dołączył. No, dzięki. Spoko. Eee, tak, powiem szczerze, trochę jesteś spóźniony, bo właśnie się live skończył. W sensie jakby jeden live, jedna misja. I przed chwilą właśnie misja się skończyła i, i no. I kolejna za godzinkę. Chyba. Przynajmniej ja to tak obliczam. Sprawdzałem tego godzinę, dlatego mi zniknęło przez chwilę. Jakby co.
Whatever.
No. Nie? Tak. Eee, dobra. To ja powiem, że szczerze tylko tyle, że za godzinkę jest kolejna ta, że dwunasta trzydzieści lecimy kolejną misję i wtedy jest kolejny live z kolejną misją, a ja za ten czas coś porobię. I prawdopodobnie albo odpakuję paczkę i z tego też będzie chyba unboxing i recenzja zaraz na kanał. W sensie, no to będzie może jutro, ale po prostu już to nagram, nie? Żeby to już mieć w zapasie i później to wrzucę. No, dobra. To ja dzięki za oglądanie. Osoby, które się spóźniły czy coś, to będzie zapisane na kanale, możecie sobie to zapisać. Ja wam